Cześć! Dzisiaj witam Was tym razem z Lublina. Dzięki uprzejmości firmy Rolfarm mogliśmy uczestniczyć w konferencji pod nazwą Zimowa Szkoła Rolfarmu. Jak co roku Lublin staje się miejscem spotkania hodowców i producentów trzody chlewnej. Program spotkania z hodowcami był mocno napięty, ale jak widać, również w przerwach między prezentacjami panowała gorąca atmosfera. Nasze stoisko przeżywało istne oblężenie. Dzięki uprzejmości organizatorów udało nam się przeprowadzić wywiad z profesorem Zygmuntem Pejsakiem. Witam serdecznie. Gościmy dzisiaj profesora Zygmunta Pejsaka, chociaż na dobrą sprawę profesora nie muszę przedstawiać, bo wszyscy tutaj profesora znają w całej branży. Cieszę się, że znalazł pan czas. Witam serdecznie. Kolejna jednostka chorobowa, która no, jest w Polsce obecna już dziesięć lat i też no, skutki ekonomiczne są ogromne. Pojawiają się rejony, gdzie mówi się o szczepionce, tam Azja i te, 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 ta, ta część świata. Czy ta szczepionka jest w jakimś stopniu skuteczna, zabezpiecza? Czy jest szansa, że można przenieść tą szczepionkę tutaj i zastosować w naszym regionie?
Powiedziałbym tak, że ta choroba w naszym kraju już występuje jedenaście lat. czternastego lutego dwa tysiące czternastego roku zdiagnozowano pierwsze ognisko afrykańskiego pomoru świń. No, niepokojące jest to, żeśmy się w zasadzie przyzwyczaili do tego, że ta choroba w Polsce występuje i w moim przekonaniu niewiele robimy w tym kierunku, żeby ją naprawdę skutecznie zwalczyć. A skuteczne zwalczenie polegałoby przede wszystkim na tym, żebyśmy naprawdę zwalczyli tą chorobę w populacji dzików, a przynajmniej ograniczyli źródło wirusa w populacji dzików. To znaczy, żebyśmy intensywnie poszukiwali padłych dzików, padłe dziki i usuwali te dziki, utylizowali i tak dalej. I my tego nie robimy skutecznie i myślę, że no, nie przykładamy się do tego. I stąd tak dużo rezerwuaru wirusa jest w lasach i na polach. To jest powa-, to jest najpoważniejszy temat. A teraz wracając do pana pytania o szczepionkę, to muszę powiedzieć, że też niepotrzebnie w Polsce nagłaśnia się temat, że szczepionka może nam pomóc w zwalczaniu afrykańskiego pomoru świń. Nikt na razie na świecie nie opracował, podkreślam, w pełni skutecznej i w pełni bezpiecznej szczepionki. Nie ma nigdzie na świecie w pełni skutecznej i w pełni bezpiecznej szczepionki, jakkolwiek wiele prototypów szczepionki się ukazało i w niektórych krajach azjatyckich nawet próbowano szczepić. A tam wszędzie, gdzie szczepiono, to okazywało się po jakimś czasie, że ta szczepionka nie jest dostatecznie dobra. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że, że, że nawet gdyby była dobra szczepionka, typowa konwencjonalna szczepionka przeciwko afrykańskiemu pomorowi świń, zapewne Unia Europejska nie zgodziłaby się na to, żeby konwencjonalną szczepionkę wprowadzić do szczepienia My musimy przede wszystkim szczepić dziki, trzeba mieć tą świadomość, prawda? Nie, nie zgodziłaby się Unia Europejska na to, by szczepić dziki czy szczepić świnie, gdyby to była konwencjonalna szczepionka. Bo konwencjonalna szczepionka, taka typowa szczepionka, nie pozwala na odróżnienie zwierząt szczepionych od zakażonych. I gdybyśmy wprowadzili taką szczepionkę do użycia, której zresztą nie ma, no to byśmy zamazali obraz epizootyczny. Wtedy jakbyśmy mieli wyniki dodatnie, to byśmy nie wiedzieli, czy to jest wynik dodatni po szczepieniu, czy po zakażeniu. Czyli po pierwsze, szczepionki dobrej, w pełni bezpiecznej na świecie nie ma. Po drugie, gdyby była taka szczepionka, a nie byłaby to szczepionka podjednostkowa, którą można byłoby, przy pomocy takiej szczepionki, można byłoby podjednostkowej odróżnić zwierzęta szczepione od zakażonych, to tylko taka szczepionka miałaby szansę wprowadzenia do stosowania, prawda? Tak samo jak mamy klasyczny pomór świń i mamy szczepionki i nie możemy szczepić przeciwko klasycznemu pomorowi świń, a przykładowo przeciwko chorobie Aujeszkiego, gdzie mamy tak zwaną delecyjną szczepionkę, to możemy szczepić świnie, bo ta szczepionka pozwala na odróżnienie zwierząt szczepionych od zakażonych. Czyli jednym słowem, nie ma szczepionki, długo nie będzie i jedyny sposób ochrony naszych stad przed A S F-em to jest bioasekuracja. Ja ciągle to mówię, a nie mówienie, że będzie szczepionka. Bioasekuracja i ograniczenie, istotne ograniczenie ilości wirusa A S F, A S V w środowisku leśnym i na polach.
Czyli poszukiwania padłych dzików, wykorzystanie z, po stronie niemieckiej dosyć mocno wykorzystano właśnie psy i to jest pewnie ten kierunek, który u nas jest trochę mało, y, jakby wykorzystany.
Poszukiwania, intensywne poszukiwania, bardzo to robią, psy wykorzystują i tak dalej. To jest jedyny kierunek. To jest jedyny kierunek, jedyny naprawdę i dość skuteczny, a w Polsce w zasadzie niewykorzystywany.
Czyli nie ma pójścia na skróty, bioasekuracja i szukanie tutaj.
Nie ma pójścia na skróty. Nie ma pójścia na skróty, tak, tak.
Okej, teraz ym, takie pytanie. Znalazłem artykuł dosyć ciekawy dla mnie, ym, związany z edycją genów. Czyli jak dobrze rozumiem, to jest mutacja pod kontrolą, tak? I, i sposób jakby tworzenia zwierząt y, z odpornością na daną jednostkę chorobową.
Tak. Tak.
Czy to jest szansa właśnie tutaj, jeśli chodzi o naszą produkcję?
Sprawa nie jest nowa. Od kilkunastu lat, powiedziałem, może nawet od kilkudziesięciu lat, próbuje się przy pomocy metod biologii molekularnej, przy pomocy inżynierii genetycznej tak mutować geny, żeby pozbawiać zwierzęta receptorów dla niektórych czynników patogennych. Receptorów. Jak nie ma receptora, to nie ma możliwości zakażenia. Jak pan nie ma receptorów dla wirusa pryszczycy, to pan się nigdy pryszczycą nie zakazi, tak. Prawda? Bo trzeba mieć odpowiednie receptory. I w związku z tym pracuje się nad, ta, nad takimi liniami genetycznymi, powiedzmy o świniach, bo na świniach się przede wszystkim znam, gdzie opracowywano już i były linie genetyczne świń, odpornych na zakażenie określonymi szczepami pałeczki okrężnicy. Czyli by, by miały być chronione przed, przed kolibakteriozą. I co się okazuje, że można coś takiego uzyskać, ale to nie jest proces stabilny i długotrwały, że jedno, dwa, trzy pokolenia są odporne, ale potem wszystko wraca do normy i, i trudno, bo powiedziałbym, bardzo trudno jest zmienić genom zwierzęcia czy człowieka trwale, żeby on był odporny na tą czy inną chorobę. Czy badania są intensywnie prowadzone od wielu lat? Na razie także raczej nieskuteczne. Nie ma stabilnej rekombinacji w tym zakresie.
Ale nauka cały czas poszukuje rozwiązań.
Poszukujemy, no my poszukujemy, no, naukowcy muszą coś robić, poszukują i, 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 ale okazuje się, że to nie jest tak, bo gdyby to było takie proste, no to wie pan, przez te tysiąclecia te zwierzęta by wyglądały inaczej, bo tak. Są mutacje y, robione przez człowieka, kontrolowane, ale są mutacje przypadkowe. Gdyby te mutacje przypadkowe tak często występowały i były, i były stabilne, utrzymały się długo, no to byliśmy zupełnie, może byśmy inaczej wyglądali.
To na koniec jeszcze jedno pytanie. Pan profesor ma takie ogólne spojrzenie na, na całą naszą branżę. Co należałoby tutaj, w jakim kierunku iść, jak, jakie my jako branża powinniśmy podejmować kroki, żeby, żebyśmy się dalej rozwijali, żebyśmy byli konkurencyjni też w stosunku do, do, do innych rejonów.
No i powiedziałbym to, co mówię od, od wielu lat i dzisiaj będę mówił tutaj na tym wykładzie, który będę za chwilę miał. No przede wszystkim musimy się profesjonalizować. I to, się, to ma miejsce w Polsce, że w ciągu ostatnich kilkunastu lat, a szczególnie w przypadku z powodu pomoru afrykańskiego, no zmieniła się nasza hodowla i powiedziałbym, wszyscy ci, którzy nie byli dostatecznie dobrzy albo też nie mieli szczęścia, bo to jest następny temat, to wypadają z produkcji i liczba gospodarstw gwałtownie maleje. Powiedziałbym, że głównie, ale nie tylko, no, yy, zaprzestałem produkcji gospodarstwa małe, drobnotowarowe, takie słabsze. Ja mówię głównie, ale nie tylko. No, czyli pozostają tylko ci najlepsi, którzy znają się na zasadach bioasekuracji, są profesjonalistami i no, robią tą pracę bardzo solidnie. Czyli można powiedzieć, że idziemy w tym kierunku, że branża się niby, gospodarstw jest dużo, dużo mniej, ale branża się wzmacnia pod względem profesjonalizmu, choć też nie jesteśmy w całości tacy jak Duńczycy czy Holendrzy, czy nawet powiedziałbym, no, czy Hiszpanie, prawda? Jesteśmy słabsi, bo mamy dużo słabsze wskaźniki produkcyjne. I powiedziałbym, że Polska ma doskonałe warunki do produkcji trzody chlewnej. Naprawdę powinniśmy być potentatem w skali europejskiej na pewno, bo mamy no, wszystko, co jest potrzebne. Tylko nie mamy jednej rzeczy, powiedziałbym, że nie mamy odpowiedniego takiego ustawodawstwa, że ci producenci świń często są nękani przede wszystkim, to jest pierwsza sprawa. I to jest główna sprawa, są nękani, nie pozwala się im na rozwój.
I nie wiadomo, czy ta wieś dzisiaj ma być wsią turystyczną czy produkcyjną, prawda, bo, bo tak to się sypialnią jest i ten, kto produkuje świnie, jest w zasadzie nacenzurowanym, a nie jest tam traktowany właściwie.
No, często to jest sypialnią w tej chwili.
To jest pierwsza sprawa. I druga sprawa, że no musimy ciągle walczyć o wskaźniki, bo to, że zużywamy dużo więcej paszy na kilogram przyrostu, nasze świnie rosną troszkę dłużej niż, niż tam w najlepszych krajach, tych, to powoduje to, że produkcja u nas jest nieco droższa, nieco droższa niestety, niż gdzie indziej. Czyli musimy wyraźnie poprawić efektywność. Powiedziałbym, że to bardzo dużo się zmieniło. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze, idzie to mocno do przodu, ale ciągle powiedziałbym, że ogromna liczba, ale już nie ogromny odsetek hodowców dorównuje hodowcom, dobrym hodowcom zachodnioeuropejskim, ale jeszcze duża liczba hodowców nie dorównuje. I w związku z tym no ci najlepsi naprawdę w Polsce nie mają kłopotów finansowych. Ci najlepsi naprawdę nie mają kłopotów finansowych i producenci warchlaków, i producenci tuczników, takich ci dobrze nie mają. Powiedziałbym jedno, co nam brakuje, to brakuje nam dużych producentów warchlaków. Dużych producentów warchlaków, bo my ogromne ilości warchlaków importujemy.
Tak, z-, ponad siedem milionów warchlaków przyjechało, więc to jest przestrzeń do tego, żeby dwieście tysięcy maciar była tutaj u nas w kraju.
Siedem, około siedem milionów warchlaków dwa lata temu. Było więcej, tak. Było więcej, tak, tak, tak.
Tylko potrzebne jest właśnie to, co...
I uzależniamy się od importu, bardzo się uzależniamy od importu i trzeba też pa- pamiętać, że z Danii, przede wszystkim z Danii, importujemy nie tylko my, ale także importują Niemcy jeszcze więcej niż my. I niestety nie te najlepsze warchlaki trafiają do nas, tylko te najlepsze trafiają do, przede wszystkim do Niemiec. Do nas już trafiają ta druga grupa warchlaków. No ale jest to problem, że, że nasi hodowcy uznali, że wygodniej jest produkować tuczniki, niż produkować zwierzęta w cyklu zamkniętym, bo to jest naprawdę trudniejsze, czy produkować warchlaki. A ja uważam, że powinna być głównie wspierana produkcja prosiąt, czy produkcja w cyklu zamkniętym, a nie produkcja tuczników.
No właśnie, tutaj przy produkcji prosiąt tych miejsc do popełnienia błędu jest bardzo, więc
Jest dużo więcej, dużo więcej. Profesjonalizm wymagany jest, dużo, dużo większa wiedza jest od, y, potrzebna, a niestety zdarza się czasami tak, że ci, którzy pracują w cyklu zamkniętym, zarabiają czasami mniej niż ci, którzy produkują w cyklu otwartym, czyli produkują tuczniki tylko. Są takie okresy, że ci producenci tuczników wychodzą na tym lepiej i w związku z tym ci, którzy produkują prosięta w cyklu zamkniętym, przechodzą z tej produkcji na produkcję w cyklu otwartym, czyli produkcję tuczników.
właśnie też dostrzegliśmy, że tutaj zapotrzebowanie na wiedzę, na jakby doszkalanie hodowców istnieje i stworzyli taki pomysł na powstanie tego naszego kanału, żeby edukować, ale też żeby pokazywać jakieś tam rozwiązania takie techniczne, nowinki, które na na rynku się pojawiają, które pomagają też w produkcji i to był taki główny zamysł, żeby też gdzieś się wpisać w cały ten nurt i żeby też w jakimś tam stopniu tutaj pomóc w <laughs> rozwoju tego wszystkiego.
No ja uważam, że takie spotkania jak to, to dzisiejsze, prawda, to są niezwykle potrzebne i ja jestem zbudowany tym, że tak dużo hodowców bierze udział w tych spotkaniach i jeszcze chciałem podkreślić jedno, że tu przyjeżdżają najlepsi hodowcy. Tu nie przyjeżdżają przeciętni czy słabi. Tu przyjeżdżają ci najlepsi, bo oni są dobrzy, a chcą być lepsi. I to jest naprawdę budujące, a chciałem jeszcze dodać, że już dzisiaj nie takie zwykłe choroby powodują problemy w produkcji zwierzęcej, tylko niewłaściwa organizacja, niewłaściwe zarządzanie, niekorzystanie z tych nowych rozwiązań. Bo jest mnóstwo nowych rozwiązań technicznych, prawda? I my z tego jeszcze się nie nauczyliśmy korzystać. My już wiem, znamy się na immunoprofilaktyce, korzystamy ze szczepień i tak dalej, i tak dalej, ale teraz ważne jest, żeby wiedzieć, że zdrowie zwierząt zależy od, przede wszystkim od dobrej organizacji produkcji i dobrego zarządzania produkcją. Ja zawsze mówię, powinniśmy już skończyć mówić o chorobach świń, tylko powinniśmy mówić, jak chronić świnie, żeby były zdrowe.
Stworzyć im takie...
Tak, tak, żeby były zdrowe, żeby nie chorowały, nie leczyć, a zapobiegać. To jest najważniejsza sprawa.
Super. Dziękuję bardzo, panie profesorze, za wszystkie informacje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.